Trafiły już na Wojan Shopa, ale, ale słuchajcie, zaczynam ten odcinek, bo znowu jest słaby przypał, ponieważ Train Eater zjada kolejne Wojanowice, kawałek po kawałeczku, znowu je zjada, ale pisaliście nam w komentarzach, że jest na niego tajny sposób na pokonanie. W ostatnim odcinku z pułapką mówiliście, tak, i dziś spróbujemy to wykorzystać, dlatego musimy szybko pójść do Ptysia i się go zapytać, czy to wyjdzie, bo patrz, tutaj sekretem tego planu jest ten blok, mój ulubiony diaksy, diaksy. No właśnie, ja kopię diaksy, ty kopiesz diaksy, wszyscy kopią diaksy, a może nawet niedługo będzie piosenka o diaksach, tak! Dobra, chodźmy szybko. Ej, ptycho, ptych... Ej, co?
Muszę biec! Muszę biec przed siebie! Muszę biec! Muszę biec przed siebie!
Co tu się do jasnej, ciasnej dzieje, ptyś?
E... Ała! O, nie przeszkadzaj mi, stary, ja miałem właśnie trening biegowy!
Nie gadaj, ty biegałeś na bieżni, to normalnie to naprawdę ćwiczysz zamiast walczyć?
A!
A to co to jest?
Lecę do góry!
Ej, Nubek! E, dobra, e, dobra, podda... <laughs> Obaj...
Czemu we dwóch wpadliśmy do tej dziury?
Co to jest?
Obaj zostali pokonani swoją własną bronią.
Dobra.
Ej, dobra, koniec tego, skupienie. Panowie, Train Eater zjada Wojanowice!
To. No wiem to i tak, ale nie mam żadnego pojęcia, co my możemy zrobić, żeby mu e, troszeczkę przeszkodzić tym wszystkim.
Patrz, on tam jest, zjada kawałek po kawałeczku, my już nie mamy stąd wyjścia. Wiecie